Lecimy. Witam Państwa serdecznie w naszym zaimprowizowanym studio, gdzie opowiadam zwykle o książkach naszego wydawnictwa, starając się je wypromować. A dzisiaj opowiem o kwartalniku Szkoła Nawigatorów, o numerze sprzed kilku miesięcy, który poświęcony został Łużycom. Ja ten numer zrobiłem dzięki uprzejmości i pomocy Waldemara Beny ze Zgorzelca, który jest lokalnym dziennikarzem, badaczem historii Łużyc po stronie polskiej i niemieckiej, autorem wielu artykułów i bez Waldemara Beny ten numer by nie powstał. Ja Państwu też polecam jego książki krajoznawcze, które są gdzieniegdzie dostępne, ale bardzo trudne do dostania, bardzo ładnie wydane, dobrze ilustrowane, z dobrą dokumentacją. Więc jeżeli ktoś się interesuje dzisiejszym pograniczem polsko-niemieckim, czyli Łużycami górnymi i dolnymi, no to sobie tam poczyta o ciekawostkach zupełnie niezwykłych. Ja zacznę spokojnie omawianie tego numeru od takiego artykułu, który tutaj Waldemar Bena zdecydował się opublikować, dotyczącego małży perłopławów, które żyły w dopływach Kwisy na Górnych Łużycach. To jest ciekawa sprawa, bo mało się o tym mówi, ale pozyskanie pereł słodkowodnych, rzecznych w dawnych czasach było dość istotnym elementem przemysłu jubilerskiego. Niewiele artykułów o tym jest, ale są na przykład w muzeach klejnoty, ozdoby, naszywki, gdzie te perły rzeczne się znajdują. No nie, ja nie wiem, gdzie one jeszcze były poza dopływami Kwisy, gdzie żyły te małże. W każdym razie, jak twierdzi Waldemar Bena, jeszcze na początku XIX wieku w Niemczech pozyskiwano z tych dopływów Kwisy, z tych strumieni, z samej Kwisy, te perły, no wyławiając te małże. Dzisiaj chyba już ich nie ma w ogóle, zostały no, zlikwidowane, wyginęły. Jest to też ciekawy przyczynek do tych wszystkich ekologicznych szaleństw, które mamy dzisiaj, no bo ja nie słyszałem, żeby jakiś ekolog wypowiadał się w kwestii perłopławów żyjących w słodkiej wodzie w Borach Dolnośląskich. No właśnie też to, że to się nazywa Bory Dolnośląskie, a jest na historycznych Łużycach. Proszę Państwa, to jest bardzo ciekawe. Mnie to szalenie inspiruje i w ogóle takie ciekawostki mnie bardzo inspirują.
Ale Górne Łużyce są mniej bliskie memu sercu niż Łużyce Dolne, gdzie często bywam, ponieważ moja żona urodziła się w Krośnie Odrzańskim. To jest no, w zasadzie historyczny Śląsk, ale mieszkała w Lubsku. I to są już Łużyce. Często tam bywamy. To też przyczynek do takich polskich losów, bo jej ojciec, mój teść, którego nie poznałem, bo on zmarł bardzo wcześnie, urodził się w Rakowie na Białorusi, w tym Rakowie, o którym pisze Sergiusz Piasecki w swoich książkach, mieście przemytników. No a Lucyna przyszła na świat na Łużycach, na Dolnym Śląsku w zasadzie, ale wychowywała się na Łużycach. Proszę Państwa, Łużyce są fascynującą krainą, nie tylko ze względu na przyrodę, którą opisuje tutaj Waldemar Bena, a także na historię Zgorzelca, którą on też barwnie bardzo opisuje i jest ona dla nas istotna z tego też względu, że to Waldemar Bena wskazał nam na Zgorzelec jako jedno z tych miast w Polsce, które było centrum handlu urzetem barwierskim, a urzet barwierski to jest, proszę Państwa, epopeja, do której kiedyś, mam nadzieję, uda mi się wrócić. To nie tylko z tego względu są ciekawe Łużyce, ale także z innych względów. Ja Państwu polecam Łużyce Dolne, szczególnie Pałac w Brodach. To jest jedno z moich ulubionych miejsc. Ono jest daleko, ale ja tam jadę jak do domu. Świetnie się tam czuję. Zawsze spędzamy tam kilka dni w roku. To jest pałac, który jest w permanentnym remoncie, w odbudowie, dlatego że jest to gigantyczny obiekt, którego bez dotacji państwowych no, nie można podnieść z ruiny. Właściciel tego obiektu bardzo się stara. Ja nie jestem pewien, czy starczy mu życia na odbudowanie tego. Oby tak było. Życzę mu jak najlepiej. Na razie odbudowane są dwie oficyny. Tam się odbywały różne imprezy plenerowe, które przekreśliła pandemia, ale do tego zarządca i właściciel wraca. No jest zawsze pełno gości w hotelu, który mieści się w oficynie, jest kameralny, są świetne śniadania, obsługa jest znakomita, no jest bardzo przyjemnie. A jeszcze jest do tego, proszę Państwa, no taki urok, który ludzie lubią sobie poodkrywać w Polsce, czyli urok czasów tuż powojennych, znanych z rozmaitych filmów, do których wiele osób powraca sentymentalnie, takich jak Prawo i Pięść na przykład Jerzego Hoffmana, ze świetną muzyką i tekstem piosenki Agnieszki Osieckiej, bo ja zawsze mi to, kiedy jestem w Brodach, pobrzmiewa w głowie. Pałac w Brodach, proszę Państwa, został zniszczony dwukrotnie. Raz przez Fryderyka Wielkiego, który nienawidził Brühla, a to jest pałac Brühla.
a drugi raz przez Armię Czerwoną. Zdewastowane to zostało ze szczętem, a miejsce jest fantastyczne. Niestety nie przywrócono wszystkich walorów krajobrazowych temu miejscu, a one są istotne, dlatego że pałac jest nad jeziorem. Elewacja ogrodowa jest otwarta, była otwarta na jezioro, teraz jest to zarośnięte trzciną. Niestety miejscowi włodarze nie są w stanie się porozumieć z właścicielem, żeby jakoś tę trzcinę wykosić, zrobić pomost i otworzyć widok na jezioro, a jednocześnie pozwolić, żeby zachodzące słońce, bo to jest wprost na zachód zorientowane, oświetlało tą ogrodową elewację pałacu. Kiedy pójdziemy do parku, który jest naprawdę stary, piękny, zdziczały, pełen zdrewniałych bluszczów pnących się po gigantycznych bukach, z takimi obwisłymi, płaczącymi konarami, no to możemy podziwiać ten spektakl zachodzącego słońca na ogrodowej fasadzie pałacu Brühla. Wielkie mam sentymenty związane z tym miejscem. Jak powiadam, uwielbiam tam być. Niestety mogę być tylko raz w roku przez kilka dni. Zawsze sobie obiecuję, że pojadę na dłużej. W otoczeniu jest mnóstwo obiektów agroturystycznych, co Państwu szczerze polecam. I zwiedzanie tych terenów, jakże odległych od wyobraźni Polaków, bo to o to chodzi, proszę Państwa. Nie chodzi o to, że Łużyce są od nas odległe geograficznie, dlatego że mamy autostradę i w ciągu 5 godzin przemieścimy się tam spokojnie. Chodzi o to, że Łużyce są odległe od wyobraźni Polaków. To mnie trochę smuci, dlatego że ja je lubię, a też wiążą się z tym takie ciekawostki, że one mogłyby być przybliżone, bardzo, bardzo łatwo mogłyby być przybliżone wyobraźni naszej, gdyby na przykład ktoś zdecydował się podjąć taki wysiłek, żeby opisać je literacko. Gdyby mniej było pisarzy lansujących się na przykład na kulturze i tak zwanym języku śląskim w Polsce, a więcej autorów, którzy promują literacko taką krainę jak Łużyce, całkowicie dzisiaj zaniedbaną, a ujawniającą przed nami niezwykłe walory w wielu bardzo wymiarach, skorzystalibyśmy na tym wszyscy. Już mówię, w jaki sposób przybliżyć Łużyce do wyobraźni przeciętnego Polaka, no może nie przeciętnego, ale takiego, który konsumuje treści historyczne, no i generalnie interesuje się kulturą, a nie jest w jakiś sposób zacietrzewiony i zafiksowany na różnych tematach. Proszę Państwa, równie często jak do Brodów, <laughs> czyli raz na rok, Jeżdżę sobie do Jaślisk koło Dukli, a może rzadziej, do Jaślisk koło Dukli i tam, proszę Państwa, w Dukli jest kościół, który niestety przeważnie jest zamknięty. A w tym kościele jest bardzo piękny XVIII-wieczny nagrobek Amalii Brühl, córki starego Brühla, który wybudował pałac w Brodach. Mamy te dwa miejsca połączone niewidzialną nicią. Pałac zbudowany przez ojca i nagrobek córki, intrygantki, najprawdopodobniej otrutej, przepiękny w takiej sukni pełnej wstążek z białego marmuru. Polecam Państwu obejrzenie tego nagrobka. Dla zdolnego autora połączenie tych dwóch motywów w ciekawej narracji nie powinno być problemem, ale problem nasz i naszej wyobraźni polega na tym, proszę Państwa, że nie mamy zdolnych autorów, mamy tylko autorów aspirujących. I to jest nie tyle dramat, co w ogóle dopust Boży. I dopóki się z tym nie zmierzymy, jako czytelnicy, jako nieformalne grupy, jako uczestnicy forów internetowych, użytkownicy mediów społecznościowych, to Łużyce, piękna kraina na zachodzie, ciągle będą od naszej wyobraźni odległe. Ja teraz, proszę Państwa, chciałem jeszcze o jednej rzeczy wspomnieć a propos Łużyc, ponieważ, tak jak mówię, one się ujawniają przed nami w wielu bardzo wymiarach. W tym, o którym powiedziałem na początku, czyli przyrodniczo-krajoznawczym, którego operatorem i mistrzem jest Waldemar Bena ze Zgorzelca. Polecam jego publikację z całym sercem. W tym, o którym ja wspomniałem, czyli takim intrygancko-politycznym, no bo Brühl to polityka, Fryderyk Wielki to polityka, a Amalia Brühl to intrygi. I w jeszcze jednym, bo tutaj autorem tekstu do jednego z tekstów do tego numeru jest Juliusz, który dzisiaj stoi za kamerą, i dotyczy on operacji łużyckiej, czyli katastrofy, jaką druga Armia Wojska Polskiego Ludowego, w jaką katastrofę została wciągnięta ta armia dzięki albo przez dowodzenie <clears throat> Karola Świerczewskiego, tak, Waltera. Operacja Łużycka, proszę Państwa, została przedstawiona w takim apologetycznym filmie o Walterze, który tu Juliusz opisał, którego się już dziś nie pokazuje, a jego reżyserką była mentorka Agnieszki Holland, więc mamy tradycję pewną propagandową, która dzisiaj jest równie żywa <laughs> jak tuż po wojnie, bo to jest niedaleko pada jabłko od jabłoni, jak to się pięknie mówi, a tłem do tego są Łużyce. W tym wypadku Łużyce po stronie niemieckiej, operacja łużycka, operacja budziszyńska, czyli wygubienie tak naprawdę żołnierzy drugiej Armii Wojska Polskiego Ludowego, werbowanych już na terenach niekresowych, jak pierwsza Armia Ludowa, ale na terenach Polski tej, która została po wojnie sformatowana przez mocarstwa, wygubienie ich rozkazem pijanego, zdegenerowanego wariata, czyli bohatera Polski Ludowej, generała Karola Świerczewskiego. Juliusz dokładnie opisał tutaj te dwa aspekty, czyli problem taktyczny i strategiczny tej operacji oraz problem propagandowy. Tłem tego wszystkiego są Łużyce. Ciekawe, jak Państwo widzicie, ciekawe, zaskakujące, a takich historii na Łużycach jest mnóstwo. Dlatego że o ile, proszę Państwa, Dolny Śląsk jest przebadany i mnóstwo ludzi zrobiło sobie reklamy na Dolnym Śląsku i też mnóstwo ludzi zachowało historię dolnośląskie w piśmie, publikuje się artykuły, książki, jest mnóstwo grup nieformalnych, które się interesują historią Dolnego Śląska. O tyle województwo lubuskie, czyli Dolne i Górne Łużyce, <clears throat> z kawałkami Śląska, to o tym nie możemy pamiętać, bo na przykład Żagań to nie są Łużyce, żeby nikt nie mówił, że Żagań jest na Łużycach. To jest śląskie miasto. Krosno Odrzańskie to samo. Że z Łużycami nikt takiej sztuki nie dokonał. To jest terra incognita i to jest teren do zagospodarowania. Proszę Państwa, jak pojedziemy sobie do Trzebiechowa pod Zieloną Górą, ktoś powie, że to też Śląsk. No może, ale powiedzmy, że trochę bardziej zapomniany. Powiedzmy, że to Łużyce. Proszę Państwa, mamy tam pałac rodziny von Reuss i sanatorium, mam nadzieję, że dzisiaj już odnowione i czynne, które dekorował Henry van der Velde. Proszę Państwa, także zachęcam również do odwiedzenia Trzebiechowa i takich architektonicznych perełek w okolicach na pograniczu śląsko-łużyckim, które dzisiaj nosi nazwę województwa lubuskiego, jest bardzo dużo. Ciekawostek nieprawdopodobnych, zarówno z czasów dawnych, jak i z czasów Polski Ludowej, no i z czasów III Rzeszy, co istotne, dlatego że w okolicach Brodów mamy Zasieki, czyli całe miasto, które dzisiaj pokrywa las sosnowy, kompleks fabryczny, na który lepiej się nie zapuszczać, bo można zginąć po prostu, jak to już wielokrotnie się zdarzyło. To jest nad samą Nysą, miasto Zasieki.
istniejące przed wojną, gdzie były tramwaje, no, silna bardzo infrastruktura została rozebrana na odbudowę Warszawy. Niektórzy nad tym płaczą, ja nie, stwierdzam fakt, że tak było i no tak jak mówię, można sobie ten las obejrzeć, ale lepiej się nie zagłębiać zbyt daleko od drogi, dlatego że ziemia się może rozstąpić pod stopami nagle, gdzieś wpadniemy i będzie po nas. Oczywiście różne grupy poszukiwaczy penetrują to miejsce. Ja nie jestem poszukiwaczem, więc szczerze Państwu odradzam. Pod Brodami, a w zasadzie to już naprawdę w samych Brodach jest w miejscowości Jeziory Wysokie jest wieża widokowa, gdzie stary park pałacowy można sobie obejrzeć z góry. Ona jest chyba 3 dni w tygodniu czynna. Zarządza tym miejscowy leśniczy, także Państwu polecam, bardzo ładnie to wygląda, jest dobrze utrzymane. W parku pałacowym jest stanowisko różanecznika żółtego, czyli azalii pontyjskiej, która kwitnie, o, zaraz będzie kwitła właśnie, albo już kwitnie, bo jest ciepło, a Brody, proszę Państwa, to jest krajowy biegun ciepła. To jest miejsce, gdzie jest najłagodniejszy klimat w Polsce. To też jest szalenie ciekawe, inspirujące, można sobie pojechać. Tam jest naprawdę ciepło i to <laughs> widać, że to jest ciepło. Wiosna zaczyna się miesiąc wcześniej, więc jak ktoś pojedzie sobie kiedyś na wycieczkę na Łużyce w kwietniu, a potem wróci za 2 tygodnie do Warszawy, to będzie miał dwie wiosny. To też taka ciekawostka. Także proszę Państwa, szczerze zachęcam i polecam ten numer kwartalnika Szkoła Nawigatorów, bo to jest jeden z najciekawszych numerów. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda nam się wrócić do tematyki łużyckiej, może nie w tym względzie. Aha, jeszcze mamy tutaj opisaną, jeszcze to nie koniec, bo mamy opisanych działaczy łużyckich, proszę Państwa, którzy dbali o język łużycki i promowali kulturę łużycką. Ja pamiętam, jak sobie w mojej bibliotece wiejskiej na Rycicach w Dęblinie znalazłem książkę Mistrz Krabat, dobry łużycki czarodziej. Jej autorem był, zaraz powiem kto, bo nazwiska już nie pamiętam, dawno to wydawaliśmy. Mercin Nowak-Nierchoński, proszę Państwa, taki autor. On się oczywiście nazywał po niemiecku. Był to człowiek no, wielu talentów, bo również robił dekoracje graficzne do książek, zajmował się ilustracją. Oprócz tego, proszę Państwa, był to pan zaangażowany w szerzenie folkloru, no i zapewne miał jakieś powiązania agenturalne, ale to zostawmy, dlatego że kwestia, po co Łużyczanie byli utrzymywani w powojennych Niemczech, jest kwestią otwartą i skomplikowaną. Oni tam dzisiaj mają jakieś kłótnie między sobą o to, jak to tę kulturę, tę łódeczkę łużycką prowadzić dalej na oceanie niemieckich i nie tylko niemieckich politycznych zawirowań.
Ale za komuny żyło im się dobrze. Żyło im się dobrze. To nie znaczy, że trzeba im stawiać jakieś zarzuty, no bo liczy ta mniejszość raptem jakieś 20 tysięcy ludzi, ale to jest ciekawe, że mamy ten język słowiański, no i jak wszystkie słowiańskie dialekty i folklory, była próba wykorzystywania tego przez imperialną propagandę rosyjską. Tego nie możemy nigdy z oczu tracić, że to tak właśnie jest. Marcin Nowak-Nierchoński, proszę Państwa, był żołnierzem Wehrmachtu, który wrócił z frontu i całe swoje życie poświęcił na publikowanie artykułów dotyczących kultury łużyckiej i języka łużyckiego. Jeszcze jak żył Jacek Drobny, on się też przez moment tym zajmował, albo któryś z jego kolegów, nie pamiętam dokładnie. I było coś takiego, proszę Państwa, że jedna z pieśni łużyckich opowiada o triumfach Bolesława Chrobrego nad cesarzem Henrykiem. Było to ciekawe, natomiast pytanie, na ile autentyczne. Ja na to pytanie nie odpowiem. Powiem tylko tyle, że żywe były w pewnym momencie mrzonki, bo trudno nazwać to projektami powojenne, przyłączenia Łużyc do Czech. Dlatego że Łużyczanie bardziej patrzą w kierunku Pragi. Była taka działaczka łużycka Mina Witkojc, która mieszkała przez pewien czas w Pradze, bardziej uważniej spoglądają na Pragę niż na Polskę, dlatego że Polacy to są przybysze ze wschodu, to są w zasadzie mieszkańcy pogranicza Europy i Azji dla Łużyczan, a Łużyczanie i Czesi to są mieszkańcy Europy Środkowej, prawdziwej Europy Środkowej, która się gdzieś tam rozciąga za Wielkopolską, bo Wielkopolska to już jest dla nich wschód. Mamy taki jeszcze aspekt historii kultury łużyckiej, równie interesujący jak poprzednie. Przebąkiwało się o tym, żeby stworzyć po wojnie jakieś mini państewko łużyckie złożone z dzisiejszych terenów województwa lubuskiego i kawałka Enerdowa, ale chyba nie było to poważne. No i oczywiście nikt z wielkich się na to nie zgodził, więc myślę, że była to jakaś propagandowa mrzonka podrzucana przez zorganizowaną strukturę amerykańską, brytyjską, rosyjską, nie wiadomo. Proszę Państwa, Łużyce, niewielka, zapomniana, bardzo ciekawa kraina. Wszędzie, blisko na Śląsk, blisko do Niemiec, blisko do Saksonii, Drezno jest pod ręką, blisko na Pomorze, dlatego że w Krośnie Odrzańskim jest most na Odrze, który w XVIII wieku przekroczyli pruscy grenadierzy, przyłączając ziemię śląską do Prus. I za tym mostem jest już Pomorze, proszę Państwa. Takie to są historie. Mnóstwo zatartych i widocznych do dzisiaj granic dawnych imperiów, regionów, zasięgów etnograficznych, zasięgów lingwistycznych, językowych, które tam można sobie poodnajdywać. Ciekawa kraina. Dla mnie obowiązkowy punkt w programie wakacyjnym co roku. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.